Dobra, słuchajcie, idziemy teraz z Matyldą umyć naczynia. Chodźcie z nami.
Postanowiliśmy zmienić miejscówę i jesteśmy w Ciechocinku.
Tak.
Tu jest kemping, bardzo fajnie wygląda. No i będziemy eksplorować nowe miejsce. Ciechocinek już dobrze znamy, natomiast kemping, nawet nie mieliśmy pojęcia, że tu jest kemping. Dopiero wyszukałam w internetach. No i zobaczymy. Wygląda bardzo, bardzo przyjemnie. Jedyne obostrzenie, które tutaj jest, to takie, że musimy stawać co tam dwa stanowiska.
Co ważne, kemping jest ważny, czynny właściwie cały, cały, cały rok. Po sezonie, sezon od maja do października jest wysoki, a od października do maja jest sezon niski.
Różnica w cenie tam jest chyba jakieś 10 zł. My teraz za nas wszystkich, czyli Matylda już jest jako osoba dorosła.
Bo do 5 lat chyba dzieci są, nie?
Tak, do 5 lat jest za darmo, a później jest jako osoba dorosła i to wygląda tak, że zapłaciliśmy 65 zł za całą dobę.
Z prądem, ze wszystkim.
Z prądem, ze wszystkim, wszystko jest w cenie. Także jest całkiem przyzwoicie.
No i słuchajcie, dojechaliśmy na swoje miejsce. Znaczy na swoje miejsce, wybraliśmy po prostu takie miejsce. No i co? I zaczynamy proces ustawiania przyczepy. Słuchajcie, no i tak ta miejscowa wygląda. Już rozstawiliśmy zapory, jak to Magda mówi. Podłączyliśmy się do prądu, chociaż nie musimy, ale przynajmniej mamy ciepłą wodę. No i lodówka chodzi na prąd, a nie musi chodzić na gaz, nie?
Tylko pogadza, jutro będzie ładna pogoda. Pogadza.
Lodówka. Także no, tak wygląda.
Komary.
Miejscowa jest, słuchajcie, ja wiem, że my nie mamy doświadczenia jeszcze w kempingach, ale strasznie nam się podoba. Jeździliśmy na kempingi, ale do domków holenderskich.
No tak, i nigdy nie skupialiśmy się na tym, jak wyglądają takie rzeczy, nie? Chociaż tam podglądaliśmy, ale...
No, tak, ale tak, jest naprawdę ładnie tutaj.
A tu jest pole namiotowe.
Widać, że jest fajnie. Tu jest chyba pole namiotowe, tak, tak jak Magda mówi. No jest super. Jest naprawdę bardzo fajnie. I zamierzamy zostać tutaj aż do jutra. <laughs> Jest super.
No cóż, no... Ale przynajmniej mamy fajne nowe doświadczenie, nie? I jeszcze tu wrócimy na pewno.
Tak.
W ogóle wszędzie będziemy wracać.
Przyjedziemy tutaj. Dokładnie. Dobra, to tymczasem
Idziemy sobie zrobić małe tour po
kempingu.
kempingu.
Tak jak tutaj Magda mówiła, faktycznie jest dobrze tutaj, tu.
Tu trafiony prawie.
Tu jest znaczek, że jest...
O, ty.
Nie, czekaj, ja nie widzę.
Że.
O, tu.
Ty.
Że jest pole namiotowe.
No, udało nam się. <laughs> Mamy przyczepkę jedną, która stoi może na stałe, może nie. Idziemy teraz zobaczyć, bo tutaj są... A, tu są pojemniki na śmieci. Jest segregacja, super.
Tutaj. Tu mamy, słuchajcie, tam mieliśmy Matyldę. A tu mamy, tak, punkt mycia naczyń.
Punkt mycia naczyń.
Fajnie. Dwa stanowiska, ale super. Pole nie jest jakieś duże, więc kemping nie jest największy, więc jest okej.
Ale spoko.
Jest daszek, jakby padał deszczyk.
Żeby nie padał na naczynia, bo na osobę myjącą już by padało, nie? <laughs>
To no, może zakładają, że będzie zacinał z drugiej strony?
Tak, od budynku.
<laughs> Od budynku, nie? No dobra, a tutaj co mamy dalej? A tu mamy zlewnię wody. Znaczy nie, tu mamy zlewnię nieczystości.
Tak.
A tak, tu jest zlewnia nieczystości. Okej.
Do opłukania.
Umywaleczka, super.
Ręczniki, mydło. O.
Wszystko, co należy, jest. No i tutaj, tu jest wjazd. Tutaj przed kempingiem jest taki bardzo duży parking. I tak się zastanawialiśmy.
O, WC chemiczne.
WC chemiczne. Mhm. Zastanawialiśmy się, co z tym parkingiem tam podejdziemy. Mówię o tym parkingu tutaj, który jest przed wjazdem, nie? Jest gigantyczny ten parking.
Aha.
Podejdziemy tam za chwilkę zobaczyć.
Chyba restauracja jest nawet.
Aha. Więc zobaczymy.
Tak, są stoliki tutaj.
A faktycznie, no. Ale teraz zobaczymy, czy jest w obiekcie może przebywać maksymalnie 12 osób. Ale czyli jest chyba czynna na tą chwilę.
Tak, można, nie, to można sobie przyjść i po prostu zjeść. Jakby deszcz padał i ktoś nie miał markizy czy zadaszenia jakiegoś, to można tutaj.
A. Albo namiot, nie? Jakby ktoś pod namiotem był pewnie też.
No i nie miał tego przedsionka, to tak.
Dobra. A tu jest łazienka. Tu jest łazienka
Edukacyjna.
z prysznicami. Po jednej osobie.
O, na lewo panowie, na prawo panie.
Sprzątają się po pełnych godzinach. To ja idę zobaczyć tu. To ja idę do pani. No, nikogo nie ma, to możemy wejść. A i tutaj mamy 4 umywaleczki.
Ja też idę do pani.
Boiler. No, jest pusto, możesz przyjść. <laughs> O, a tutaj jest tak. Tu są prysznice w ten sposób. I tu jest jeszcze jeden, czyli 3 prysznice w tym samym momencie. A tu? Tu WC chyba takie osobne i 4, 3 kabiny. Też miejsca jest sporo, fajnie. Czyściusieńko, przyjemnie. Dobra, co tam mamy dalej? I tu światło jakoś się samo włączyło, nie pamiętam. Tu jest WC inwalidzkie.
Już będę. No jak męskie.
I męskie pewnie jest tak samo.
Tak, automatyczne światło.
Analogicznie. Światło. A, no to super.
WC to można wodę też nabrać.
A, no jest kranik faktycznie.
A i też jest czysto, nie?
Tak, jest bardzo fajnie, bardzo czysto.
A i tutaj prysznice.
Też tak samo 3? Też tak samo.
Tak, 4.
Lustro.
Nie, trzy, dobrze.
Lustro, można się przejrzeć podczas prysznicowania.
Można nabrać wody też.
<laughs> Można nabrać wody. Można, o tutaj można dziecko przewinąć.
O, a tam...
Jest przewijaczek, są wieszaczki, to też fajne.
Tak. Chodźcie, bo to jacyś ludzie są.
Ludzie jakieś przyszły i oglądają. A jeszcze wejdziemy zobaczyć inwalidzką, bo to jest też ważna informacja. O, tu chyba schowek jest bardziej niż inwalidzka.
A tu jest schowek. To nie będziemy wchodzić.
Nie będziemy Państwu tutaj przeszkadzać.
No i tu jest wyjście.
Tak jest. Dziękuję bardzo. Po jednej osobie do sanitariatu męskiego i damskiego. No dobra, to tak to wygląda.
No i tutaj pole.
Tu pole, tu budynek.
Tam to chyba jest na kampery w ogóle, a tutaj jest na przyczepy, co? Albo takie dodatkowe po prostu jest, nie?
Nie wiem. Znaczy, pan nam nie kazał gdzieś tam w konkretnym miejscu, tylko prosił, żebyśmy robili odstęp z jednym wolnym stanowiskiem.
Chociaż nie no, przyczepa, ja nie wiem.
Ale tu nie ma podłączenia prądu, zobacz.
Ale tu jest jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 6,
A tu nie ma podłączenia prądu.
11 stanowisk. No tak, no ale to tak jak my też jak nie potrzebujemy prądu, to moglibyśmy tutaj być, nie?
No tak, to możemy sobie tam stanąć. No, dokładnie.
Sympatycznie, naprawdę jest bardzo ciekawie.
Fajnie.
Zobaczymy, jak to wieczorem wygląda, czy jest oświetlone fajnie.
W ogóle zaskoczyła nas obecność kempingów w Ciechocinku.
Całoroczne, tak jak wcześniej mówiłem. No.
Całoroczny, no. To jest w ogóle petarda. Fajnie jest, fajnie jest. I zrobiło się ciepło. Jest cieplej niż było w Toruniu, bo nie ma wiatru. To tyle.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej zwiedzać, zobaczymy, co tam z tym parkingiem przed. O co chodzi.
Chodźcie z nami.
A tu jest, słuchajcie, jeszcze wyznaczone specjalnie miejsce do takiego grillowania. Także fajnie, można sobie tutaj, nie przeszkadzając nikomu, zrobić grilla. Świetnie. Naprawdę super. A tutaj mamy plan kempingu, to jeszcze wam pokażemy. Tak to wygląda. A tutaj mamy cennik. Słuchajcie, tu jest taki regulamin, bo naprzeciwko kempingu, tak jak wam mówiłam, kemping jest tam. A tu jest taki gigantyczny parking. No i generalnie nie ma tu żadnych informacji. Podejrzewam, że w takim ścisłym sezonie. Znaczy informacja jest tutaj.
To jest niestrzeżony parking płatny. Rozłożymy markizę, którą tutaj mamy z Matyldą. Z tą panią, tak? Do roboty.
I tak, słuchajcie, wygląda nasza markiza, nasze krzesełka. Nie mamy jeszcze podłogi, ale właśnie przymierzamy się do tego, żeby zakupić. Dobra, słuchajcie, idziemy teraz z Matyldą umyć naczynia. Chodźcie z nami. Idziemy. I co, dobrze jest?
No.
Fajnie, nie, Matylda? Podoba ci się? A, trzeba zakasać rękawy, no tak.
Nie no, bo to jest mokre po deszczu, więc...
No tak. Przed chwileczką padał deszcz.
No.
A my rozłożyliśmy roletę, więc musimy poczekać, aż ona teraz wyschnie.
Więc niestety nie pójdziemy jeszcze teraz na spacer.
No. Słuchajcie, dobra, to pokażemy wam, jak ten kemping wygląda. Którędy trzeba iść do umycia naczyń. No, tutaj państwo przyjechali jacyś. Właśnie się rozstawiają. A my idziemy myć naczynia. A mama już nam robi obiadek. Znaczy zaraz będzie robiła obiadek, bo musimy patelnię umyć. Ajajaj, ale fajnie jest. Rzeźko, nie, Matylda?
No, po deszczu.
Podeszło, takie fajne powietrze jest. Słuchajcie, tutaj w Ciechocinku jest po prostu powietrze mega.
No.
Znaczy wiadomo, to są tężnie, więc tu Ciechocinek ma w ogóle swój mikroklimat. Więc to jest w ogóle mega. Także zobaczcie. Wczoraj pokazywaliśmy wam, jak to wszystko wygląda, a nie pokazaliśmy jeszcze jednej rzeczy. Dla ludzi, którzy kamperami jeżdżą, tutaj mają zlewnię szarej wody. Także można tutaj wjechać sobie kamperem i zlać szarą wodę. No, a my tutaj będziemy teraz myli naczynia.
Tak?
No, naczynia już umyte. Proszę bardzo, kontrola jakości. Umyte. I wracamy do Magdy.
Ekspresowym tempie.
No i zobaczcie, przed chwilą deszcz padał, a teraz wyszło słoneczko. Mam nadzieję, że wysuszy nam tą markizę, nie, Matylda?
No.
Okej, jak podoba Ci się, Córa, takie kempingowanie?
Super.
Super?
No.
Fajnie, cieszę się bardzo. No, słuchajcie, to wracamy i widzimy się za jakąś chwilkę.
No i jeszcze proces wycierania naczyń. U nas to wygląda tak, że jest taka taśma. Jest pierwszy wycieracz, kontroler jakości i odbiorca.
Odbiorca właśnie wylazł.
Także proces mycia naczyń został zakończony. Matylda. Yo. I jeszcze tak jak obiecałem, chciałem pokazać, jak wygląda oświetlony ten kemping. Lampy są włączone. Oświetlenie jest wystarczające. Każda skrzynka z prądem też się świeci. Tutaj są dwie, jedna jest do naszej parceli, ta druga jest do tej drugiej. Także generalnie tak to wygląda nasza przyczepka. I idziemy spać. Do zobaczenia następnego dnia. Hej!